Piękny wieniec gdzieś leży w okolicy. Tu mamy kosteczki. Modniczek. Nie do publikacji, załamana mordka.
Nie pokazuj mnie, kurwa.
O!
Ja już nie mam słów.
Trzeba go podnieść, zobaczyć, co to jest. Ale pa, jaki gnat się tu kręcił, nie?
No.
Ja pierdolę, i znowu wieniec. Szkoda, że nie tyki.
Można odpiłować. Niby. Ale kaban.
Leży tutaj kaban.
Ale kaban. 14 na pewno.
Podnieś go.
Dźwignąć go?
No.
O, kurwa! 2,5 kilo jak nic mają.
Ale kabyń. Przepiękny.
2, 4, 7, 14. Szkoda, że złamał tu jebany. Pan po rykowisku musiał już nie paść.
Piękny byniu.
O!
Dobra, kończymy.
Kurwa!
<laughs>
Szlak by to! Pierdolę to! Nie jeżdżę z tobą nigdzie więcej.